Czekaj, czekaj, czekaj. Gabriel Paruski!
Z- Zamknij tam kurwa mordę, bo jesteś, ty palisz tego peta jak męska dziwka, kurwa, nie?
Ej, kto ci jedynkę wyjebał?
Wyjebany mam, Malczyński mi wybił! <laughs>
Wyjebałem na twój cały świat.
Zajebisty jest.
Ty wyglądasz kurwa jakbyś z poprawczaka wyszedł, machmyto zwykły.
Ej.
Nie, bo z więzienia szmato jebana.
W więzieniu byłbyś największym cwelem, śmierdzielu.
Ty kurwa, weź tego sobie zęba wstaw, bo wygląda jak hipokryta
O.
Ale on
Wyjebany mam
jebany.
pytanie tak ma, żeby mu tam wsadzać.
kurwa zęby, zęby nie gzyby po deszczu nie rosną.
No.
Ty, ile bierzesz do tej skarbonki?
Nie wkurzaj mnie! Zamknij mordę!
Dawaj, dawaj.
A ty ryj, paszczecie!
Ryj! Ryj!
Ej, idziemy na disy, idziemy na disy, idziemy na disy.
Ej, ej, disujemy się.
Jak, jakie disy? Tamta panienka obok opierdala wam penisy. Wyglądacie jak frajerzy, a nie gity. Jej cie, cieknie gówno z cipy. Nigdy nie widziałem takiego łachmyty.
Chciałbyś, nie?
Wy myśl, macie mnie za kawał bandyty.
Mm. Chciałbyś?
Bandyty ciebie robili, kurwa, w kryminale, pedale jebany. Za chwilę cię zniszczę i będziesz, kurwa, srał na stodole, kurwa, wyjebana. Za chwilę cię złapię i będzie ssał jaja do rana. Szmato wyjebana. Rybka szmato wyjebana? Coś jeszcze, kurwa, jebana?
Ty kurwa niedorozwinięty jesteś? Ty kurwa półgłówku pierdolony. Spójrz na swoją gębę kurwa. Ja bez tego zęba jestem przystojniejszy niż wy kurwa wszyscy razem wzięci no. I tak, a ty się nie idziesz do środku, bo też możesz kurwa ciecia w łeb dostać.
Jeba.
I będzie spokój.
Weź, bo ci robię. Weź, Legia to stara kurwa, z ciebie jest taka wielka kurwa. Dajesz dupy za pięć złotych, a dopiero mi robisz dobrze na kurwa wieczorynkę, szmato kurwo pierdolona. Wyliży mi dwa wory, a temu koledze kurwa opierdolisz w lodówce dwa browary, bo jesteś taką szmatą wyjebaną, to ciebie kurwa nawet anan na ananasa nie stać, bo jesteś jebaną pałą.
I zdrówko.
Powiedziałeś, że mnie na ananasa nie stać? To patrz kurwa jaki bogaty jestem, śmieciu jeden. Patrz na to.
No, no, no pa, to pa.
Pa na to, przyniesie mandarynkę.
Pokaż dupę.
Pa, pokażę dupę, no dobra, dobra, ja pokażę dupę stary, ja pokażę dupę stary.
Nie wiara.
Pokażę mu dupę, opie.
Czekaj, jak będzie.
Boże, mam niespodziankę dla niego, stary.
Dobra.
Nie, nie, nie.
Patrz kurwa cebulo jebana.
A, ananasa ma, ty!
Pa, a nas! Patrz! Ej, ziomek!
Żryć cebulę kurwa.
Jesteś dobry, kurwa, cool!
Mam niespodziankę.
Patrz kurwa.
Ej, patrz, mamy dla ciebie niespodziankę.
Chamie.
A patrz, co my mamy.
Patrz, co my mamy.
Cebulę wpierdalać tam.
Nie ma szmat.
O dupę pokazałeś. Fuj, jesteś okropną taką.
Wylisz mu. No!
Nie, nie zdrałem pół kilograma, kurwa.
O. Fuj, obsraną dupę mi pokazałeś, chamie.
Bardziej do wylizana, kurwa
No to
Byli...
jebana.
wylisz mu, nie?
Przed godziną nic mówiłeś, że jest zajebista, nie?
Ale to chyba ci się pomyliło z tą babeczką obok ciebie.
O, a ci, a ci zdisała kobietę.
Ej, stary, uważaj, bo co ty gadasz, chłopie, bo chuligan...
Nie wiem, z kim igram, nie wiem, z kim igram. Igram z ogniem. Kurwa, ty docięty jesteś,
Nie.
Co ty kurwa celu jesteś?
wariacie. King Bruce Lee, karate mistrz, no.
I grasz kurwa z ogniem, stary.
Skąd jesteś?
Nie rozumiem, co jest Jastrzębie Zdrój, kurwa. Nie rozumiem, co jest Jastrzębie Zdrój.
A mnie chuj obchodzi, skąd ty pochodzisz.
No, to jest właśnie jak ja się dowiem, skąd ty pochodzisz, powiadam twoje...
Ty wyglądasz, jakbyś z Czarnobyla pochodził.
Zdrój kurwa, ja sobie ci pierdoli.
Powiem ci tak, jak ja...
Wyglądasz, jakbyś z Czarnobyla. Patrz, zagiąłem cię, mam stać mnie na ananasa.
Pokaż
Weź sobie wsadź
No.
mu flaszkę.
ananasa w dupę.
Pokaż mu flaszkę.
Koleżanko, nie pytałem cię o twoje fetysze, więc zamilcz na chwilę.
Mordę zamknij, pedale jebana.
Fetysze to ja mam dobre.
Jebać pierdalaj szmato jebana.
Opowiedz mi coś o nich.
Kurwa, nie chciałbyś wiedzieć.
Taki chuj, kurwa, taki chuj.
Zagięłabym cię.
Dobra, Tinky Winky, ty tam cicho z boku, rozmawiam z twoją dzie-
Wiesz, to jesteś... Ty, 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 ty,
No,
rozmawiam z moją dziewczyną.
ty, ty, bo ci przez ten komputer wyjaśnisz, szmato jebana.
Tink. Jak ty wy, byś nawet nie potrafił wyjaśnić teorii względności, a ty chcesz mnie wyjaśniać.
Wiesz to, tego, tego zęba sobie wstaw, bo jesteś jebaną hipokrytą.
a ty, czekaj, a ty jaki masz fetysze?
Jakiego zęba?
Takiego obsranego jebaj się szmato jebana.
Czekaj. Czekaj, a ty jakie masz fetysze?
No, lubię bi bić penisem po twarzy takie babeczki fajne.
Jebaj się szmato jebana.
Kurwa, Maniek.